Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam was do kolejnego odcinka serii Zagrajmy w Gothic
Hej, ty! Co słychać?
Ten cholerny Engor chce nas chyba zagłodzić!
dwa Noc Kruka. No i chyba wreszcie po tej rozmowie z Parlafem,
Gdzie znajdę tego Engora?
Jest w komnatach rycerzy. Dostaniesz się tam przez najbliższe otwarte przejście obok kuźni.
po tej rozmowie z Parlafem yy, uaktywnił mi się questik. Taki malutki questik za tam małą ilość doświadczenia, ale zawsze questik i zawsze doświadczenie, prawda? Tak więc nie ma co gardzić. Jaki skok, bezimienny mistrz.
Podobno to ty jesteś odpowiedzialny za rozdzielanie racji.
Zgadza się. A co? Może mam cię jeszcze nakarmić? Jeśli czegoś chcesz, musisz za to zapłacić, jak cała reszta.
Być może będę mógł pomóc.
Hmm, pewnie. Czemu nie? Przyda mi się pomoc.
Co jest do zrobienia?
Nasze zapasy żywności są niewielkie. Szczególnie potrzeba nam mięsa. Zatem jeśli mógłbyś dostarczyć nam trochę mięsa, surowego lub gotowanego, szynki lub kiełbasy, bylibyśmy ci bardzo wdzięczni. Co ty na to? Pomożesz nam?
Nie martw się. Przyniosę ci mięso.
Dwa tuziny sztuk mięsa pozwoliłyby mi napełnić kilka głodnych brzuchów. Wróć, kiedy już zdobędziesz mięso. A teraz muszę wracać do pracy.
Ja oczywiście mam te dwa tuziny mięsa.
Proszę, przyniosłem ci coś.
Level up, super.
Przyniosłeś wystarczająco dużo mięsa. To powinno wystarczyć na jakiś czas. Ale nie myśl sobie, że cokolwiek dostaniesz za darmo.
Dobra, dobra. E, czyli zadanie wykonane w banalny sposób. E, wbiliśmy kolejny poziom. No widzicie, niby tak mało doświadczenia, a kolejny poziom wleciał. Super. No, dwa tuziny to czyli jeden tuzin to jest dwanaście kawałków, czyli dwa tuziny dwadzieścia cztery kawałki. Prosty rachunek.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
I zanim jeszcze wejdę tutaj do zamku, yy, porozmawiam sobie może z tym ziomkiem, który stoi przy tych drzwiach, właśnie z Geroldem.
Trudno być tego pewnym. Nie wiem już, w co wierzyć.
On pilnuje więźniów.
Kogo pilnujesz?
Więźniów.
Dokładnie.
A kogo dokładniej?
Kilku skazańców i najemnika Gorna.
Nie zasłużył sobie na to.
To twardziel, silny niczym wół.
Będę się lepiej trzymać od niego z daleka.
Ledwo obezwładniło go czterech mężczyzn.
No to grubo.
Przyszło mi to do głowy.
Czy możesz mnie wpuścić do lochu?
Nie, nikt nie wejdzie do lochu. Dotyczy to każdego, ciebie, Miltena i całej reszty.
Nie zasłużył sobie na to. Czemu nikt mnie nie słucha?
To nie jest knajpa, gdzie można wchodzić i wychodzić, kiedy ci się tylko spodoba.
Skąd ty to znowu masz?
Zapamiętaj to sobie.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Nie zrobisz dla mnie wyjątku?
Nie.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
A jeśli ci zapłacę?
Hmm.
Było dokładnie tak, jak
Nie.
Jaki mistrz.
Czy ty nigdy nie sypiasz?
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Nie, dzięki łasce Innosa nie potrzebuję snu.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Okej. Okay. Czyli wiemy, że tutaj więziony jest niejaki Gorn. Bardzo silny człowiek, silny niczym wół.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
I ten knecht chyba ma fajny, fajny dialog, z tego co pamiętam.
Jak leci?
Przyłącz się do armii, mówili, zasmakuj przygody, mówili, a teraz, no, sam popatrz. W tej chwili nawet za zbliżenie się do zapasów jedzenia grozi kara śmierci. Garond chyba się obawia, że ukradniemy co się da i damy drapaka. Jeśli te przeklęte smoki nas nie pozabijają, to pewnie wszyscy zdechniemy tu z głodu.
No jak widzimy, nastroje są średnie. I tutaj dalej też jest postać, która ma dla nas zadanie. Niejaki chyba Brutus, dobrze mówię? Tak, Brutus.
Hej!
Zabójca Juliusza Cezara.
Czym się tu zajmujesz?
Szkolę chłopaków, uczę ich, jak wyrobić sobie stalowe mięśnie. Zajmuję się także więźniami. Jestem dla tych bydlaków jak cholerny ojciec. Ale przede wszystkim potrafię zmusić ich do mówienia. Wierz mi, wiem jak każdego skłonić do mówienia.
Brzmi strasznie przyjemnie.
Ale te zawszone tępaki, których tu teraz mamy, nie mają zbyt wiele do powiedzenia. I nie pozwalają mi zająć się tym gornem.
Możesz mnie przeszkolić?
Pewnie pomogę ci stać się silniejszym, ale nic za darmo.
Ile chcesz?
Hmm, wychodzisz poza zamek, prawda? Oto moja propozycja. Mój czeladnik Den uciekł podczas ostatniego ataku. Zawsze strasznie łatwo ulegał panice. Ale nie zwiał z pustymi rękami. Zabrał ze sobą zawartość naszej skarbony.
Jakiej skarbony?
Mamy skrzynię, w której przechowujemy zgromadzone rzeczy. To była okrągła sumka. W skrzyni znajdowało się dwieście sztuk złota i trochę cennej biżuterii. Jeżeli przyniesiesz mi złoto, będziesz mógł zatrzymać biżuterię, a ja cię przeszkolę.
Wiesz, gdzie skierował się Den?
Jak najdalej stąd. Myślę, że mógł udać się w stronę przełęczy.
Dziękuję. To bardzo pomocne.
No cóż mogę powiedzieć? Nie mam pojęcia, dokąd poszedł.
Coś nowego?
Dobra.
Wszystko jest takie ciche. Nie ma nowych więźniów, nikogo, kto potrzebuje pomocy w znalezieniu właściwych słów. Szkoda.
Czyli dostaliśmy kolejne zadanie. Yy, mianowicie mamy znaleźć niejakiego Dena, który ulotnił się podczas ostatniego ataku smoków z, z jakąś tam skarboną, w której było trochę biżuterii i trochę złota. Okej, tego questa oczywiście zrobię, ale w swoim czasie. Teraz wbijamy do zamku.
Zatrzymaj się!
Do centrum zamku.
Kim jesteś?
Nieważne, kim jestem, ważne, skąd przychodzę. Niedawno przekroczyłem przełęcz.
Trudno być tego pewnym.
Będziesz sprawiał problemy, czy po prostu pozwolisz mi wejść?
Skąd miałem wiedzieć? Oczywiście, że cię wpuszczę. Wchodź.
Musiały pojawić się problemy.
No, bezimienny trochę się zbulwersował, ale mu się nie dziwię, no. Przeszedł przełęcz, wybił Kilkudziesięciu orków wokół zamku, a ci jeszcze mu stwarzają problemy.
Łapy precz od moich garnków. Nikt nie będzie ich ruszał. Ja odpowiadam za jedzenie, a to oznacza, że nikt inny nie ma tu wstępu. Rozumiemy się?
Kto wybrał cię na kucharza?
Kapitan Garond. Nim zostałem więźniem, byłem kucharzem we Wściekłym Dziku.
Za co cię zamknęli?
Między mną a pewnym gościem doszło do małej sprzeczki z użyciem tasaków.
Grubo.
Jakieś nowe wieści?
Jeśli chcesz poznać najnowsze wieści, pogadaj z rycerzami. Ja tu jestem tylko kucharzem, za kratkami.
Dobra. Czyli kucharz zbyt wiele nam do powiedzenia nie miał. Ale w sumie no, jest tylko kucharzem, no to czego by się tu spodziewać. No i tutaj trzeba zagadać z Garondem, z głównym ziomkiem.
Skąd się tu wziąłeś?
Mieli nie dość problemów.
Nie jesteś górnikiem ani jednym z moich ludzi.
Nie wiem, ty mi powiedz.
No, słucham.
Przeszedłem przez przełęcz.
Przełęcz? I udało ci się przez nią przedostać?
Nie można na tym polegać.
Na Innosa! Jakie są twoje rozkazy, żołnierzu?
Przybywam na polecenie Lorda Hagena.
Nie można na tym polegać.
Mam mu dostarczyć dowód na istnienie smoków.
Wszystko jest możliwe.
Zamierzasz więc znaleźć taki dowód, a potem wrócić do bezpiecznego miasta, co?
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Coś w tym stylu.
A więc chcę dowodu.
Lepiej uważać, co się komu mówi.
Dostanie go. Ale nie odeślę cię do Lorda Hagena bez dokładnych informacji o Rudzie.
Widzi i słyszy się to i owo.
Słuchaj, Lord Hagen musi się dowiedzieć, jak wygląda sytuacja i ile rudy wydobyliśmy do tej pory.
Czemu nie doszło to do mnie wcześniej? Nie mów, że to nieprawda.
W porządku. Co mam dla ciebie zrobić?
Zawsze działam w imieniu Innosa.
Wysłałem trzy ekipy górników, ale żadna z nich nie przysłała mi jeszcze ani bryłki.
Nie można na tym polegać.
Udasz się do każdej z nich i wybadasz, jak przebiega wydobycie.
Nie wolno naruszać boskiego porządku. Nie musisz mi tego mówić.
Potem napiszę list, który zaniesiesz lordowi Hagenowi.
Tak nie może dalej być.
Mm, cóż, chyba nie mam wyboru.
Widzi i słyszy się to i owo.
Ale dlaczego właśnie ja?
Bo potrafisz prześliznąć się przez linię wroga.
Nie musisz mnie o to pytać.
Moi ludzie nie mieliby żadnych szans na twoim miejscu.
Żadna wielka sprawa.
A ty już raz pokonałeś tę drogę. To zadanie w sam raz dla ciebie.
Powinien być mądrzejszy. On myśli, że to takie łatwe.
Potrzebuję lepszego wyposażenia.
Zgłoś się w tej sprawie do Tandora.
Lepiej uważać, co się komu mówi.
On da ci wszystko, czego potrzebujesz.
Nikt nie chce wiedzieć.
Gdzie mam szukać twoich górników?
Weź tę mapę.
Tak nie może dalej być.
Zaznaczyłem na niej dwa rejony, w których prowadzimy wydobycie.
Nie mów, że to nieprawda.
Gdybyś miał jeszcze jakieś pytania, porozmawiaj z Parcivalem. On powie ci wszystko na temat górników.
To dokładnie moje słowa.
Okej.
Ścieżka cnoty jest długa i
Jak się mają sprawy?
Powinieneś czym prędzej ruszyć w drogę.
kamienista.
Muszę wiedzieć, ile rudy wydobyto do tej pory.
Naprawdę tak myślisz?
Dobra, czyli dostaliśmy y, główne zadanie z tego rozdziału.
Nie musisz mi tego mówić.
To jest właśnie takie kluczowe zadanie.
Ja bym tego nie zrobił.
Y, tutaj mamy Górniczą Dolinę. No jak sami widzicie, pozmieniało się troszkę od czasu, od upadku bariery.
To się nigdy nie zmieni.
No, przyjdzie nam troszkę pozwiedzać tej górniczej doliny,
To przecież oczywiste.
Hej, ty!
uwierzcie mi, przyjdzie nam trochę pozwiedzać.
Na czym polega twoje zadanie?
Jestem oficerem strategicznym króla. Aktualnie podlegam wielmożnemu kapitanowi Garondowi. Jesteśmy ostatnimi paladynami na zamku. Pozostali albo uciekli, albo polegli. Naszym zadaniem jest doprowadzić tę ekspedycję do szczęśliwego końca. I tak też uczynimy. Na Innosa tak uczynimy.
Wybieram się w okolice kopalni.
Uważaj, to nie przelewki. Przede wszystkim postaraj się odnaleźć paladynów. Dowodzą trzema grupami. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej na ten temat, porozmawiaj z Parcivalem.
Mam dla ciebie wiadomość.
O co chodzi?
Twój brat nie żyje.
Mój brat? Innos wystawia mnie na ciężką próbę. Mój brat zginął jako jego oddany sługa. Ta wiadomość przeszyła me serce jak strzała. Jedynie w modlitwie odnajdę siłę.
Jak wygląda sytuacja?
Musisz odnaleźć krety i rudę. Potem zastanowimy się nad drogą odwrotu.
Okej. No jeszcze Parcival.
Co możesz mi powiedzieć na temat kretów?
Zebrałem trzy grupy. Marcos, Fayet i Silvestro to paladyni nimi dowodzący. Grupa Marcosa skierowała się do starej kopalni, prowadzona przez starego kopacza Grimesa. Dwie pozostałe grupy wyruszyły razem. Jergan, jeden ze zwiadowców, doniósł mi, że rozbili obóz niedaleko Wielkiej Wieży.
Wiesz, jak mogę dostać się na teren wydobycia?
Nie ma żadnej bezpiecznej ścieżki prowadzącej do doliny. Droga głównym szlakiem wydaje się jednak mało rozsądna. Trzymaj się z dala od lasów i unikaj orków. Niech Innos cię prowadzi.
Jak wygląda sytuacja?
Obóz jest otoczony przez orków. Nieźle się okopali. Bardziej alarmujące są jednak ataki smoków. Zniszczyły już cały zewnętrzny pierścień. Kolejny atak smoków przyniesie ze sobą jeszcze dotkliwsze straty.
Dobra.
Ile jest tych smoków?
Nie wiemy dokładnie, ale pewne jest, że więcej niż jeden. To jednak nie wszystko. Cała górnicza dolina jest pełna bestii, wspomagających smoki. Nie oszukujmy się. Bez posiłków z zewnątrz nasze szanse na przeżycie są nikłe.
Mm, czyli nawet y, paladyni powątpiewają w to, że mogą z tego wyjść cało.
Nie musisz mnie o to pytać. Nie można na tym...
No czyli y, sytuacja wygląda naprawdę na nieciekawą. No w sumie nie dziwię się, no są otoczeni przez orków. O, ciemno się zrobiło. Są otoczeni przez orków, y, orków, y, właściwie no, y, orków, a orki wspomagają smoki, no
Widzisz, już mi lepiej.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
czyli ogólnie kiepska sytuacja. Y, dobra.
Nie mów, że o tym nie wiedziałem.
I tutaj chyba, y, jak zagadam z Miltenem yy, o Gornie, to coś chyba hajsu dostanę, coś mi się wydaje.
Hej! Chodźmy uwolnić Gorna.
To nie takie proste. Gorn jest skazańcem. Przy odrobinie szczęścia Garond wyznaczy jakąś grzywnę, po której zapłaceniu Gorn odzyska wolność.
Aha.
Tak, to możliwe.
Daj mi znać, gdybyś się czegoś dowiedział.
Zapomniałem, że jeszcze nie miałem tej kwestii z Garondem, przepraszam. Yy, mój błąd, moja pomyłeczka, ale no trudno, zdarza się tak. <gasps> Jaki piękny księżyc nad górniczą doliną, Boziu, jak klimatycznie.
Ode mnie tego nie dostał.
Jak klimatycznie, ale no niestety no, yy, nagrywanie po ciemku, no nic fajnego, ponieważ yy, wszystko byłoby dobrze, gdyby YouTube tak nie ściemniał filmów po przesłaniu.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Ja i tak to jeszcze podnoszę znacznie kontrast w edycji już nagranego materiału,
Cholera! Co się dzieje?
Chwała Innosowi!
bo bez tego naprawdę byłoby mało widać nawet przy jakości H D. Tak więc no nic fajnego. Okej. No i znowu mamy poranek, znowu jest pięknie, rzeźko i przyjemnie.
Przecież wiadomo o tym od dawna.
Ale ogólnie tutaj widzę, że nad Górniczą Doliną w ogóle słońce nie świeci, tak są same takie ciemne chmury i tak dalej. Ciemne chmury dosłownie i w przenośni, no. Ciekawa symbolika. Okej. Czy symbologia?
Chcę, żebyś wypuścił na wolność Gorna.
Symbolika chyba.
To niemożliwe. Popełnił wiele przestępstw i musi za nie odpokutować.
Nie mogę go wykupić?
Cóż, istnieje taka możliwość, ale jego wolność będzie cię drogo kosztować. Tysiąc sztuk złota.
Nie wolno naruszać boskiego porządku.
To moja cena.
To dużo pieniędzy.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
A Gorn dużo narozrabiał. Przynieś mi pieniądze, a ja puszczę go wolno.
To wszystko tylko plotki.
Widzi i słyszy się to i owo.
Dobra, czyli dużo hajsu, bo tysiąc sztuk złota za wykupienie Gorna, no naprawdę, o, sporo hajsu. No i teraz w ogóle tutaj dym przenika przez ściany, nieźle. No i teraz mogę iść chyba zagadać właśnie z Miltenem w tej kwestii. I on nam da część złota potrzebnego na wykupienie Gorna. Chyba to będzie dwieście pięćdziesiąt sztuk złota, o ile, o ile się nie mylę. Ale zresztą za chwilkę się dowiemy, ile będzie tego hajsu. Ileż będzie hajsu. Okejka. Numer dziewięćdziesiąt, ale fajnie dużo save'ów.
Hej!
Garond domaga się tysiąca sztuk złota za uwolnienie Gorna.
Niezła sumka. Mogę dorzucić dwieście pięćdziesiąt sztuk z mojej kieszeni.
Dokładnie. No. Czyli już jedną czwartą hajsu mamy. I teraz chyba gdy wyrzucimy całe nasze złoto, to dostaniemy taki bonusowy jakby zastrzyk energii.
Hej, ty!
E, energii, kasy.
To za mało. Muszę jakoś zdobyć całą resztę.
Zdobyć więcej złota. Hmm. Diego jest w tym specjalistą, ale go tu nie ma. Może sam Gorn odłożył gdzieś trochę złota. Powinniśmy się tego dowiedzieć. Czekaj, napiszę do niego list. Spróbuj go jakoś przemycić do lochu.
No właśnie, dostaliśmy list. Oczywiście najważniejsze pod niej hajs. Dobra. I gdzie jest ten liścik? Mm. Yy, o, list Miltena do Gorna. Gorn. Garond zgodził się wypuścić cię na wolność za tysiąc sztuk złota. Jeżeli masz, yy, więc, jeżeli masz więc jakieś złoto, lepiej powiedz, gdzie je ukryłeś. Milten. Okej. Okay. No czyli Gorn, yy, summa summarum ukrył sobie gdzieś złotko. Yy, no i my mamy się dowiedzieć, gdzie to złotko ukrył.
Sam by na to nie wpadł.
No, czyli będzie dodatkowa taka część złota do zapłaty za Gorna.
Trzeba więcej kłopotów.
Tylko problem właśnie jest w tym, że trzeba mu to ten liścik jakoś podrzucić.
Niektóre problemy same się
No i Gorn jakiś, w jakiś sposób musi nam odpowiedzieć na ten list.
To było oczywiste, przecież wiedział o tym wcześniej.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Mam tu list dla jednego z więźniów. Mógłbyś go przekazać?
Moje zdanie i tak nie wiem, czemu on się tak denerwuje.
Hmm, w zasadzie nie widzę żadnych przeciwwskazań. Dla kogo jest ta wiadomość?
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Dla Gorna.
To bardzo ważny więzień. Nie sądzę, żeby Garond się na to zgodził.
Mówią to i owo, trudno być tego pewnym.
Ale jeśli to dla ciebie takie ważne, chyba dojdziemy jakoś do porozumienia.
Wszystko jest możliwe.
Czego chcesz?
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Nasze racje żywnościowe stają się coraz mniejsze. Chciałbym dla odmiany najeść się do syta.
Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
Mam ochotę na smaczną kiełbasę i bochenek świeżego chleba.
Czemu nikt mnie nie słucha? Wiesz, w co wierzyć?
I trochę miodu.
Mnie nie musisz o to pytać. Był wiedzieć lepiej.
I butelkę wina. Tak, to wystarczy.
Przyszło mi to do głowy.
Nie powinieneś mieć problemów ze zdobyciem tych artykułów.
Trzeba więcej.
Wróć, kiedy będziesz już miał jedzenie.
Nic się nie zmieni.
Stary, masz wymagania jak Windows osiem.
Mam coś dla ciebie. Oto jedzenie.
Dobrze, dawaj żarcie.
Po prostu trzeba odczekać.
Masz tę wiadomość?
Właściwie może być go tylko żal.
Tak, proszę. Pamiętaj, to dla Gorna.
Trudno mi w to uwierzyć. O tym po raz pierwszy.
Wróć jutro. Do tej pory odbierze już twój list.
Mnie i tak nikt nie pyta. Właściwie może być go tylko żal.
Okej.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Czy Gorn dostał wiadomość?
Nie, jeszcze nie.
Powinien był wiedzieć Nie chcę już o tym słuchać.
Wróć później.
Ale za to, że daliśmy mu to trochę jedzenia, no mogliby autorzy dać chociaż dwadzieścia pięć punktów doświadczenia. No i teraz wypada się gdzieś przespać. Tutaj, tutaj jest łóżko. Nie, a myślałem, że Brutus ma łóżko. To gdzie on śpi? Chyba na stole. Ale nieważne.
Moje zdanie.
E, tak więc, no, dostaliśmy, mm, właściwie przekazaliśmy wiadomość dla Gorna, no i teraz czekamy na odpowiedź.
Mam swoje zdanie, słyszę o tym po raz pierwszy.
E, no, zobaczymy, gdzie on ukrył to złoto. Mam nadzieję, że w ogóle Gorn gdzieś mia-, ma ukryte złoto.
Naprawdę w to wierzę?
No bo jak nie, to troszkę słabo, no. E, teraz jak e, Milten dał mi dwieście pięćdziesiąt sztuk złota, to ja z własnej kieszeni muszę dorzucić jeszcze siedemset pięćdziesiąt. No, czyli dalej jest to dla mnie spora sumka, jak na ten etap w, w grze, nie?
Chwała Innosowi!
Tak więc no, lepiej troszeczkę się pomęczyć z, takimi, z takimi questikami y, pobocznymi, yy, ale później troszkę mniej zapłacić, prawda? Bo później te pieniążki będę mógł spożytkować na, nie wiem, na jakieś miksturki, na jakieś zwoje i tego typu rzeczy. Okej.
Czy Gorn dostał wiadomość?
Tak, mam ci przekazać jego odpowiedź.
Jak ona brzmi?
Przy południowej bramie.
Czy powiedział coś jeszcze?
Nie, nie mam pojęcia, co to znaczy, a ty?
Być może. Nie zastanawiaj się nad tym.
Tak, może tak będzie lepiej.
Musiały pojawić się problemy.
Mhm. Przy południowej bramie. Niewiele mi to mówi. No ale no, zobaczymy, co Milten na to powie.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Przy południowej bramie. Południowa brama właśnie była chyba gdzieś tutaj, gdzie jest ustawiony taran orków. Coś jakoś mi tak świta.
Hej!
Dobrze mówię czy nie? Nie wiem.
Mam odpowiedź od Gorna. Podobno ukrył złoto gdzieś przy południowej bramie.
Dawnej południowej bramie chciałeś powiedzieć. Smok obrócił ją w zupełną ruinę.
Jak się tam dostać?
To niedaleko tarana orków. Południowa brama była na prawo od niego. To nie będzie łatwy spacerek. Uważaj na siebie i śpiesz się.
Jednak dobrze mówiłem. Ha, moja pamięć mnie jednak nie zawodzi. Czyli już mniej więcej wiem, gdzie Gorn ukrył swoje pieniążki. W porządku. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!
Jego czyny były sprawiedliwe.